Cześć!
Ja jestem z kanału Poradniki P C. Dzisiaj pokażę wam,
Jak zrobić, aby ekran się nie wygaszał po jakimś czasie, więc zaczynajmy. <clears throat> Tak. Panel sterowania. Teraz tak. Sprzęt i dźwięk. I teraz tak. Tu mamy tak, taką wtyczkę, opcje zasilania. I teraz tak, zmień moment przejścia komputera w tryb uśpienia. Na przykład wezmę tak i mamy tak. Wyłącz ekran, wyłączę ekran. Za ile? Za dwie minuty, za godzinę. Naciskamy nigdy, zaznaczamy. I teraz tak, przełącz komputer w tryb, w tryb uśpienia, czyli zgaśnie ekran. A wyłącz ekran, to od nowa będziemy, byśmy, będziemy musieli go włączyć. Czyli tak, przełącz komputer w tryb uśpienia, nigdy. Czyli, że się wyłączy. Teraz tak, zapisz zmiany i mamy. To na tyle. Więc ziomeczki, krótki odcinek. Myślę, że Wam się to przyda. Do następnego odcinka.